Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Dziś powiem Wam o dobrych e, nawykach w goodgame Empire oraz o takich podstawach walki P V P, które każdy gracz musi znać. Na wstępie dziękuję jeszcze serdecznie wspierającym na progach V I P oraz wyżej, czyli Adrian dwieście piętnaście, Lord Piotr zero osiem, Fabryko oraz W P M I paragraf kropka P L. Dobrze, przejdźmy więc do pierwszej porady, którą będzie ptak w sojuszu. E, ptak w sojuszu jest to takie miejsce, gdzie chronimy jednostki atakujące, gdy leci na nas atak. Tak więc jeżeli leci na nas atak, to te jednostki odsyłamy. E, polega to na tym, że w sojuszu musi być gracz, który ma takiego ptaka. E, najlepiej dodać go sobie do zakładek i oznaczyć odpowiednią nazwą. I taki gracz musi również mieć zamek na każdej z krain, tak aby na każdej z krain można było wysłać ofa. I w przypadku, gdy leci na nas atak, jak widzicie, e, po prostu wysyłamy ofa. Jest to konieczne dlatego, aby, e, zmniejszyć straty i po pierwsze raport będzie wyglądał lepiej, bo będą mniejsze straty, e, bo nie stracimy wojska atakującego na dziedzińcu. No i po drugie zachowamy je na przyszłe, e, ataki, tak więc całe wojsko trzeba odesłać z zamku na zamek ptaka. Może być godzina, jeżeli, e, wychodzimy lub zostawiamy konto na noc i nie będziemy pilnować, to najlepiej odesłać na dwanaście godzin. Kolejną poradą będzie zakup narzędzi obronnych. Jest to konieczne do obrony swoich zamków, tak więc, e, najlepszym źródłem tych narzędzi jest sklep Bestseller, gdzie możemy je nabyć stosunkowo tanio za rubiny. E, tak więc musimy poczekać, aż on będzie. Zazwyczaj jest, czasem znika, trzeba poczekać, aż się pojawi. I tutaj możemy tanio nabyć narzędzia obronne, jak widzicie, za rubiny. Ja zalecam tak, żeby mieć przynajmniej tysiąc każdego typu tych narzędzi, czyli fosy, otworów strzelniczych i opuszczonych krat. Machików raczej mniej, ale też można trochę kupić. E, przede wszystkim kraty, płonące fosy i otwory strzelnicze po tysiąc na zamek. Bardzo ważne jest to, żeby właśnie wszystkie te narzędzia rozsyłać pomiędzy zamkami i aby one były dostępne, e, w każdej chwili na każdym ze waszych zamków. Tak więc jak patrzymy sobie narzędzia obronne, to te narzędzia, e, otwory strzelnicze, bomby, mm, opuszczone kraty, e, to wszystko znajduje się na każdym zamku. Jednym z najważniejszych narzędzi obronnych są również bomby, których w sklepie Bestseller nie kupimy. Można je kupić w ofertach specjalnych, e, w pakietach z wojskiem obronnym, wtedy dostajemy bombę cza-, bomby czarne, które są nieco mocniejsze, lub możemy je kupić w sklepie Nomada za tabliczki. Jedna bomba kosztuje sto tabliczek. No i tutaj też warto mieć na zamku tak przynajmniej tysiąc tych bomb, to jest bardzo ważne narzędzie do obrony, e, gdy używamy w większości wojska wręcz podczas ustawienia obrony. Podczas prośby o wsparcie z sojuszu należy napisać, na który zamek leci atak oraz ile minut pozostało do jego wejścia. W momencie, gdy leci atak na sojusznika, e, kluczowym jest, aby wysłać wsparcie. Im więcej defa będzie stało na zamku, tym mniejsze będą końcowo straty. Ale zanim wyślecie wsparcie, jeżeli jest na to czas, bo zawsze można wysłać wsparcie, a potem ewentualnie cofnąć, lecz jeżeli jest na to czas, to ważnym jest, aby sprawdzić, czy dany gracz ma ustawionego dobrego kasztelana oraz narzędzia na murze. Jeżeli nie ma ani tego, ani tego, no to wtedy wsparcie będzie dosyć kiepskim pomysłem, bo możecie stracić dużą ilość defa. No i niestety taki gracz po prostu musi się liczyć z tym, że zazwyczaj wsparcia nie otrzyma. Różnie jest, ale najważniejszym jest to, żeby mieć te narzędzia zawsze ustawione i mocnego kasztelana, takiego mocnego jak tylko możecie mieć. Wtedy gracze z pewnością dużo chętniej będą Wam wysyłać wsparcie. Tak więc tutaj widzimy, że możemy sobie sprawdzić, kasztelan jest mocny i narzędzia na murze prawdopodobnie tak są ustawione. I w takim wypadku tutaj podesłanie defa będzie oczywiście bardzo dobrym wyborem. Nie ma żadnych przeciwwskazań, aby wspierać takiego gracza. Podczas wojny przesłanie raportów bitewnych do swojego sojuszu jest bardzo ważne, ponieważ zwyczajnie zwiększa to morale. Gracze widzą, że ataki oraz obrony się powodzą, dzięki czemu mają większe motywacje i lepsze morale w sojuszu, co na pewno zwiększa wydajność sojuszu podczas walki. Ulepszenia sojuszu są kluczową sprawą podczas walki. Pierwsze co to wsparcie, prędkość przemieszczania. Ten bonus jest stały, czyli podnosicie go raz i osiąga poziom maksymalny, gdy go już podniesiecie i to się nie zmienia. To jest bardzo ważny, najważniejszy bonus, aby wsparcie mogło docierać do sojuszników na czas, ponieważ tutaj liczy się zazwyczaj każda sekunda. Jeżeli chodzi o wsparcie, to jest również bonus tymczasowy. I gdy odpalimy go, to opłacamy za, to za zasoby z skarbca sojuszu i dodaje to jeszcze większą prędkość przesyłania wsparcia do sojuszników. Wtedy możemy zdążyć do ataków, które są jeszcze później wykrywane. Ważnym bonusem jest również prędkość przemieszczania. To jest bonus stały, który podnosimy i jest już na stałe. Działa tylko przeciwko graczom, z którymi wasz sojusz ma wypowiedzianą wojnę. Bonusy premii do siły bojowej, ataku oraz obrony również są ważne. Sporo to kosztuje, ale jeżeli regularnie sojusz wpłaca surowce do skarbca na każdym nomadzie, na każdym samuraju, na każdym Berimoncie, gracze wpłacają, zapełniają skarbiec, to potem jest opcja, aby uruchamiać takie bonusy na wojnie i mieć przewagę nad wrogiem. Gdy wysyłamy wsparcie do sojusznika, to jednym z najczęstszych błędów początkujących graczy jest wysłanie całego swojego wojska obronnego do sojusznika na wsparcie. W takim wypadku może wystąpić problem, że na Was będzie leciał atak, a Wy nie będziecie w stanie zawrócić swojego wsparcia na czas. I rozwiązaniem do tego jest dobry nawyk, czyli wysyłanie w okolicach sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent swojego defa, nie więcej. Zawsze na Waszym zamku musi zostać część obrońców na wypadek, gdyby leciał na Was atak. Przy wysyłaniu wsparcia do sojusznika należy zwrócić uwagę na czas przemieszczania wojsk obronnych. Ten czas jest różny, trzeba sprawdzić w oknie informacji, jaki jest czas przemieszczania takiego obrońcy, w tym wypadku na przykład miodowy trzydzieści cztery i kolorek dwadzieścia pięć. To jest znaczna różnica. W takim wypadku, jeżeli wyślemy na przykład tylko obrońców miodowych, to wsparcie będzie leciało dwanaście minut, ale jeżeli dołożymy do tego kolorek, bo chcemy wysłać trochę więcej, to to wsparcie leci już szesnaście minut. Czasem lepiej wysłać mniej, ale zdążyć przed wejściem ataku na sojusznika. Tak więc tutaj też trzeba przykładać do tego uwagę.
Mm, wojsko, e, rubinowy, rubinowi obrońcy, czyli kolorek jest najwolniejsze, wojsko za monety, czyli gwardia jest szybsza oraz, e, wojsko miodowe jest najszybsze i tutaj najlepiej, e, jeśli już to wysłać je osobno i nie łączyć tych różnych prędkości, tak aby zdążyć na czas. Podczas wojny bardzo ważne jest, aby za dnia i za nocy, e, jakaś osoba pilnowała sojuszu i dzwoniła do sojuszników w wypadku ataku. Tutaj bardzo przydaje się w przeglądzie ruchów zakładka ataki na sojusz, gdzie można cały czas mieć pogląd na to, czy leci jakiś atak i w tym wypadku można ustalić na przykład, że danej nocy, e, ta, a nie inna osoba pilnuje tych ataków, jeżeli reszta idzie spać i będzie ona po prostu dzwonić do sojuszników w razie większych ataków. Gdy jesteś atakowany, ale masz bardzo mało obrońców na zamku, e, lecą ataki i powiedzmy, że masz trzy tysiące wojska, nie wiesz, czy to wystarczy. W tym wypadku możesz po prostu tego ataku nie bronić, czyli, e, albo otworzyć bramę, albo ustawić kasztelana niepalnika. Zachowasz pozostałych obrońców na, inną, na inny raz, e, być może będziesz w stanie dowerbować lub, e, uzyskać innym razem wsparcie i po prostu, e, lepiej się przydadzą, niż gdyby mieli polec w walce i miałbyś ich stracić, mimo tego przegrywając obronę. Bramę można otworzyć, wchodząc w targ królewski i wybierając zakładkę, e, inne. Możemy otworzyć bramę, kosztuje to rubiny, z każdym kolejnym razem kosztuje to więcej. E, w tym wypadku wszystkie ataki, które wchodzą na zamek z otwartą bramą, automatycznie są wygrane, a dla Ciebie jest to przegrana obrona, ale budynki nie będą się palić oraz Twoi obrońcy nie zginą podczas walki. Alternatywnie możesz też ułożyć kasztelana niepalnika, czyli wybierasz elementy, em, legendarne, epickie czy też unikatowe, które, e, mają efekt do zmniejszonych obrażeń od ognia podczas obrony. W tym wypadku nie trzeba płacić rubinów za otwieranie bramy e, i efekt będzie podobny. Jeżeli jednak atakujący będzie miał dowódcę z bonusem do zadawania obrażeń Twoim budynkom, to może, e, wzniecić mały pożar. Podczas wojny bardzo ważnym jest, aby zachować odpowiednie proporcje wojsk atakujących do broniących. Najlepiej, aby mieć więcej obrońców i mniej jednostek atakujących lub przynajmniej po połowie. Zalecałbym pięćdziesiąt procent obrońców lub więcej, przy czym jeżeli możesz tyle trzymać, to mi-, co najmniej piętnaście tysięcy obrońców i to z czasem, em, aktualizacji gry będzie się zwiększać, z czasem zwiększania się ilości wojska w ataku. piętnaście tysięcy obrońców to i tak nie jest dużo na obronę ataków, które, e, w tych czasach już chodzą po dziesięć tysięcy wojska. Jeśli nie jesteś atakowany na wszystkich zamkach naraz, a na przykład na jednym czy dwóch, to dobrą decyzją będzie wysłanie sobie wsparcia z pozostałych zamków na, e, właśnie ten, który jest atakowany. W tym wypadku zaoszczędzisz swoich obrońców, ponieważ im więcej wojska jest na zamku, tym mniejsze będą straty podczas obrony. Jeszcze przed wojną, czy też, e, tuż po jej rozpoczęciu, warto sprawdzić, czy masz w swoim najbliższym otoczeniu, czyli załóżmy do pięćdziesięciu kratek, jakiegoś wroga z sojuszu, z którym walczysz.
E, w takim wypadku ma, są w sumie dwie opcje. Można się dogadać, że nie będziecie się atakować, taka można powiedzieć męska decyzja. Lub druga opcja, czyli jako pierwsza osoba zrobić ruch i zaatakować go, aby, tak aby on nie mógł zaatakować ciebie, ponieważ ty pierwszy wybijesz jego wojsko. Na koniec wspomnę również o sali legend. Tutaj podczas wojny jest to bardzo ważny budynek, który pozwala Wam, e, osiągać wiele dodatkowych bonusów do ataku, takich jak, e, siła ataku, dodatkowe fale, więcej narzędzi na skrzydłach, szybsza, e, prędkość przemieszczania, czy większa siła bojowa na dziedzińcu. Na ten temat nagrałem osobny poradnik, który pozostawiam w opisie oraz wyświetli się tutaj jako mała karta w prawym górnym rogu filmu. Dziękuję serdecznie wspierającym na progach V I P oraz wyżej, czyli Lord Piotr zero osiem, Adrian dwieście piętnaście, Fabreko i W P mi paragraf kropka P L. Moi drodzy, jeżeli ten film był pomocny, to, e, proszę udostępnijcie go ze swoimi sojusznikami, tak aby również dowiedzieli się tych ważnych podstaw, tych, e, dobrych nawyków podczas, e, walki, e, przeciwko graczom. Jeśli pomógł, możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Do kolejnego. Na razie, piona. Pa, pa.